Szanowni Państwo, drodzy goście, drodzy gospodarze, przyjaciele, chyba nie ma lepszej chwili, lepszego momentu historycznego na zorganizowanie właśnie tu w Szczecinie Międzynarodowego Kongresu Morskiego w tysiąclecie Korony Polskiej. W końcu niedaleko od przepięknego miejsca, jednego z najpiękniejszych miejsc w Polsce, które nosi imię Chrobrego. Nie będziemy dzisiaj dyskutować o tym, czy Chrobry był i jak długo w Szczecinie, ale nie ulega wątpliwości, że piastowskie dziedzictwo, do którego odwołujemy się w tych tygodniach pełnych nadziei, pełnych niepokoju, ale też pełnych dumy z polskich dokonań, że to piastowskie dziedzictwo dotyczy także wówczas 1000 lat temu rodzących się polskich ambicji tu nad morzem. Dobry czas i bardzo dobre miejsce, najlepsze dzisiaj miejsce, aby taki kongres zorganizować. Tu w Szczecinie, nieopodal Świnoujście. Mam nadzieję, że mój kochany Gdańsk i Gdynia mi wybaczą to, że uważam, że właśnie tu powinien się odbyć ten kongres, ale także dlatego, że Szczecin to jest miejsce wyjątkowe, które musi sprostać wyjątkowym wyzwaniom. Jeśli myślimy tak właśnie po piastowsku o idei Wielkiego Pomorza, to myślimy dzisiaj nie o większych terytoriach, tylko jak lepiej, mądrzej, intensywniej zagospodarować ten wspaniały pas nad morzem, tę dumę Polski, która ciągnie się od mojego Gdańska do waszego Szczecina i która spięta tą klamrą dwóch bardzo ambitnych metropolii, Szczecin, Świnoujście i Trójmiasto, może stać się takim miejscem, które będzie porównywalne z wschodnim czy zachodnim wybrzeżem Stanów Zjednoczonych. Wiem, przesada. Ale chodzi o ideę, z której skorzysta także środkowe Pomorze. O tę ideę, aby nasze Pomorze, to wielkie Pomorze, stało się rzeczywiście jednym z najcenniejszych klejnotów w polskiej koronie. Dzisiaj to jest dokładnie ten moment, kiedy jako premier polskiego rządu mogę powiedzieć, że otwieramy ambitny program Polskie Morze. Ta nazwa Polskie Morze to nie jest propozycja nowej nazwy geograficznej na mapach. Bałtyk pozostanie Bałtykiem, więc proszę się nie niepokoić. W szkołach dalej uczymy Że Polska leży nad Bałtykiem, ale Bałtyk staje się powoli rzeczywiście polskim morzem. Dzięki waszemu wysiłkowi, dzięki temu, co dzieje się między innymi w Szczecinie, Świnoujściu, w Trójmieście, w Kołobrzegu, w Ustce, ale także na morzu. Żyjemy w czasach trudnych, pełnych niepokoju, wojna za naszymi granicami, więc pierwszym zadaniem było zapewnienie większego bezpieczeństwa na samym Bałtyku. Dlatego z taką determinacją rząd przystąpił do organizowania międzynarodowej ochrony wód Bałtyku przed zagrożeniami, które wynikają z agresywnej polityki jednego z państw nadbałtyckich, Rosji. Stąd idea tej warty bałtyckiej, Baltic Sentry, z użyciem możliwości natowskich i poszczególnych państw członkowskich NATO z nad Morza Bałtyckiego, po to, aby nasze inwestycje, nasze statki, nasze drogi morskie, gazociągi, wiatraki, to wszystko, co jest nad morzem i na morzu, niedługo elektrownia jądrowa, oczywiście porty, żeby to wszystko było możliwie bezpieczne. Kluczowy warunek dla rozwoju. Porty, no to jest istota mądrego wykorzystania położenia geograficznego. Polska jest nad morzem, więc i nigdy więcej już nie możemy się plecami do morza odwracać. Bywały takie długie okresy w naszej historii. My dzisiaj mamy pełne prawa i one nie wynikają tylko z geografii. One wynikają z naszych uzasadnionych ambicji, z tego, co do tej pory zrobiliśmy, z bardzo konkretnych planów na przyszłość. Polska jest i musi się w pełnym tego słowa znaczeniu stać państwem morskim. I do tego oczywiście potrzebne są porty. Mamy poczucie satysfakcji, ostrożnej. Ja tu nie przyjechałem z jakąś propagandową misją. Przyjechałem tutaj, żebyśmy wspólnie rozmawiali i poinformowali także polską opinię publiczną i międzynarodową opinię publiczną o naszych działaniach, o tym, co się stało i co zamierzamy zrobić na rzecz rozwoju, między innymi polskich portów. Terminal w Świnoujściu, tu ja to podsumuję jednym zdaniem. Niezależnie od protestów, nikt nam tego terminalu nie zablokuje. Możecie być Państwo tego pewni. Jest naszym wspólnym zadaniem, ale ja zdaję sobie sprawę, ile odpowiedzialności ciąży na mnie i na rządzie, aby szanując prawo, prawo polskie, prawo międzynarodowe, szanując prawo obywateli, organizacji, państw do wyrażania różnych opinii, żebyśmy skutecznie zadbali o narodowy polski interes na morzu. A jednym z takich interesów narodowych na polskim morzu jest oczywiście terminal kontenerowy w Świnoujściu.
Możemy dzisiaj mówić o takim pierwszym sukcesie po latach pewnego zastoju. Mówię cały czas o portach. Uświadomiłem sobie, przygotowując się do naszego spotkania, że mówimy o bardzo dużych pieniądzach. Samych ceł w portach naliczono w roku 2024 56 miliardów złotych. No to jest gigantyczna kwota. Ja wiem, nie wszystko trafia do nas, no bo mówimy o naliczonych cłach w naszych portach. I to jest o miliard więcej niż rok wcześniej. I tutaj możemy liczyć na wyraźny wzrost. Zysk netto naszych portów wzrósł o 26% w roku 2024. O 26%. To jest oczywiście, ja to traktuję oczywiście jako start. To nie jest cel ostateczny. Jesteśmy już naprawdę bardzo poważnym podmiotem. Nie powiem dominującym, ale niemalże, jeśli chodzi o przeładunki kontenerowe. To jest 3,3 miliona ton liczonych w TEU, w tym standardzie. Dotyczy to tych 20-stopowych kontenerów. I nie ukrywam, że mamy, i to nie jest ambicja, to jest plan. To jest bardzo realna prognoza. Mamy zamiar potroić to, co te liczby z dzisiaj do roku 2030. A więc w ciągu 4 lat i kilku miesięcy potroimy wyniki dotyczące polskich portów, terminali kontenerowych na Bałtyku i uzyskamy pozycję państwa naprawdę dominującego w tej kwestii. Ja oczywiście nie będę mówił o wszystkich detalach, wszystkich szczegółach dotyczących rozwoju polskich portów. Na co dzień mam do czynienia z tym w moim Gdańsku i Gdyni. Kiedy mówimy o rozwoju polskich portów, mówimy także o tych mniejszych portach. Niektóre bardzo będą przydatne na przykład do rzeczy ważnej, jaką będzie energia, którą będziemy tworzyli na Bałtyku. Mówię o tej oczywiście i nad Bałtykiem, czyli elektrowni jądrowej, ale też o tak zwanym offshore. Jedną z pierwszych decyzji była decyzja o repolonizacji, w tym także zamówień, dotyczy to tak zwanego local content. Będziemy tego bardzo pilnowali, aby ci wszyscy, i mówię tutaj też o największych spółkach Skarbu Państwa, którzy będą budowali na przykład wielkie farmy wiatrowe na Bałtyku, żeby korzystali w maksymalnym stopniu, nieporównywalnie większym niż do tej pory, z polskich firm, z polskiej obsługi. To musi być tak, że jeśli my inwestujemy w elektrownie wiatrowe na Bałtyku, to na tym korzystać muszą polskie firmy, polscy przedsiębiorcy, polskie porty i pracujemy w tej chwili nad tym z największymi spółkami.
Skarbu Państwa, które są aktywne w tej dziedzinie. A więc porty, komunikacja. Jeszcze niedawno mówiło się, ze Szczecina wszędzie jest daleko. Pamiętacie Państwo, to było raptem wczoraj, przesadzam, że wczoraj, no ale 2 lata temu, że podróż koleją to tak średnio 7 godzin 20, 7,5. My to skróciliśmy i to nie wielkimi inwestycjami, tylko racjonalnymi decyzjami i dużym takim, wiecie, wysiłkiem organizacyjnym i to jest w tej chwili ponad 4 godziny, a więc no prawie 3 godziny mniej. Wiem, nie będziemy brnęli w szczegóły, zależy na ilu stacjach się zatrzymuje, które to z tych połączeń, ale tak mniej więcej średnio 3 godziny szybciej, zanim przystąpiliśmy do dużych inwestycji. Nadodrzanka, a więc kolej, która będzie wielką szansą też dla portu z oczywistych względów, no bo umożliwi już w takim w pełnym wymiarze internacjonalizację portu szczecińskiego i przede wszystkim Świnoujścia. Czechy są tym, jak wiecie, bardzo zainteresowane. Dlatego też z satysfakcją przyjąłem, to też trochę kosztowało pracy, decyzję państwa czeskiego o dokończeniu, znaczy ruszył przetarg i autostrada po stronie czeskiej będzie gotowa i będziemy mogli mówić o kluczowym dla nas połączeniu. Nie wszyscy nasi sąsiedzi są z tego powodu szczęśliwi, ale my jesteśmy szczęśliwi, że Szczecin będzie skomunikowany z południem. O S6 nie muszę mówić, znam tę trasę na pamięć z oczywistych względów. Szybciej będzie jechało się także przez Piłę, Bydgoszcz. To jeszcze nie jest ideał, ale Szczecin przestanie być miejscem wykluczonym na mapie komunikacyjnie. No, trudno, żeby było inaczej, skoro Szczecin i Świnoujście mają być jednym z kluczowych centrów polskiej gospodarki morskiej. Statki. Proszę bardzo wysłuchać tych słów. To jedno zdanie dla mnie jest kluczowe. W Polsce będziemy budowali statki. Wiecie tutaj w Szczecinie najlepiej, jak trudne to było zadanie. Ile w przeszłości stało się rzeczy złych, ile nieudolności, ile złej woli. Stocznia Szczecińska jest tutaj tego przykładem. Powoli wychodzimy na prostą. W Trójmieście przeżywaliśmy też podobne sytuacje, podobne problemy, ale dzisiaj już w wielu miejscach na tej mapie polskich stoczni powstają bardzo dobre produkty.
Ale czas na dużo większy impet. Dlatego podjęliśmy decyzję. Ona ma też wymiar symboliczny. Wszyscy zrozumiecie, dlaczego mówię o tym z taką emocją, ale podjęliśmy decyzję, żeby po raz kolejny w naszej historii młodzi Polacy, młode Polki, ci, którzy kochają morze i chcą swoje życie morzu poświęcić, żeby mogli się szkolić. Więc żebyśmy kontynuowali piękną tradycję daru Pomorza, daru młodzieży. No, przed wojną jeszcze żaglowiec szkoleniowy nazywał się Lwów. I podjęliśmy decyzję o tym, że będziemy budowali. Przeznaczyliśmy już środki, blisko 400 milionów złotych. Kolejny polski szkoleniowy żaglowiec. Być może jest. To jest na razie wizualizacja. Też nie rozstrzygamy, jaka będzie nazwa. Dar, może dar. Zobaczymy. Czyj dar? Nie, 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 żadnych. To był żart, proszę Państwa. Dar młodzieży już jest bardzo wysłużony. To minęły 44 lata od wodowania. Pamiętam dokładnie ten dzień. Podobnie jest z nawigatorem. Znacie akurat tutaj w Szczecinie ten problem lepiej niż ktokolwiek inny. Potrzebujemy nowego statku szkoleniowego i między innymi dlatego, no bo nawigator 21 jest też wysłużonym statkiem i też już nie jest dostosowany do aktualnego poziomu i rozwoju badań naukowych. My dzisiaj jakoś w Polsce przez ostatnie lata robiliśmy dziwne rzeczy. Coś wynajmowaliśmy, płaciliśmy duże pieniądze, musieliśmy oddawać badania, które przeprowadzaliśmy za własne pieniądze. Bardzo to był niezbyt sensowny, kosztowny system i na końcu nie byliśmy nawet właścicielami naszych własnych badań. Więc będziemy także budowali za ponad 600 milionów złotych i tutaj decyzja finansowa także zapadła, nowy statek szkoleniowy. Akurat tutaj też, zresztą w Szczecinie, buduje się też statek dla Urzędu Morskiego. Więc i to są pierwsze kroki. Ja sobie zdaję sprawę, że to nie jest jeszcze ten moment, żeby powiedzieć, tak, Polska staje się potęgą morską <clears throat> dzięki swoim stoczniom i produkcji statków. I dobrze znamy realia. Nie z każdym będziemy w stanie w każdej dziedzinie konkurować, jeśli chodzi o cenę. Dobrze wiemy, na czym polega presja państw trzecich spoza Unii Europejskiej, presja cenowa, presja konkurencyjna i to nie jest konkurencja fair, wszyscy o tym wiemy.
Ale my nie możemy absolutnie złożyć broni tutaj. Polonizacja Bałtyku, uczynienie z Bałtyku polskiego morza oznacza także polonizację zamówień. Wszędzie tam, gdzie to będzie możliwe, nawet jeśli bardzo trudne. Przetargi będą wygrywali polscy dostawcy, polscy producenci. Dotyczy to także budowy naszych statków. Tak jak stało się z promami. Nie będę się wyzłośliwiał. Wiecie, jest kampania wyborcza, a ja tutaj nie przyjechałem robić kampanii. Więc nie będę opowiadał całej długiej historii o słynnej stępce. Zresztą wy ją widzicie na co dzień. Więc wolę mówić nie o stępce, ale o promach. Jeden prom stoi już na wodzie. Jest praktycznie gotowy. Patrzę na pana ministra Marchewkę wczesną jesienią. W październiku będziemy mieli w pełni wyposażony, gotowy do pracy prom. W przyszłym roku już też chyba wodowany właśnie prom, drugi prom i rok później trzeci prom. Mamy dość ambitny plan też, żeby zreorganizować organizację żeglugi promowej na Bałtyku. Minister Marchewka przedstawił mi bardzo interesujące projekty i tu, jak wiecie, promy są budowane przez polską stocznię. Więc będziemy chcieli powielać ten przykład, ten system, ten sposób. Tak jak ostatnio z panem ministrem Klimczakiem, który jest dzisiaj z nami, rozmawialiśmy o tym, jak polonizować inwestycje, w tym także efekty przetargów, jeśli chodzi o budowę kolei i autostrad. My będziemy ten model także proponowali skutecznie wszystkim naszym partnerom, którzy będą zaangażowani w budowę statków i innych konstrukcji, instalacji związanych z gospodarką morską. Także ta polonizacja Bałtyku to nie tylko to, że nazwiemy program Polskie Morze. To nie tylko to, że polskie porty staną się portami dominującymi. To nie tylko to, że polskie inwestycje będą chronione skutecznie przez państwo polskie, ale to jest polonizacja wszystkich konkretnych działań. To jest polonizacja nie tylko wydatków, jak było do tej pory, ale także korzyści. Polacy będą zarabiali na rozwoju polskiej gospodarki morskiej. To jest zadanie numer jeden także dla moich ministrów i oni dobrze o tym wiedzą. Polska bandera. Przywrócimy polską banderę. To jest 20 lat. 20 lat minęło od czasu, kiedy też symbolicznie statek nazywał się Ziemia Gnieźnieńska. Kiedy spuszczono ostatnią polską banderę na polskim statku.
To jest ta bandera. Trzeba było czekać ponad 20 lat, żeby pełną piersią, pełnym głosem powiedzieć: polska bandera wróci na polskie statki. Tak, żeby polscy marynarze, polscy armatorzy, polscy producenci mogli pracować, pływać, zarabiać pod polską banderą. Bardzo dziękuję za to, że możemy dzisiaj zobaczyć tę polską banderę, tę ostatnią polską banderę z 2004 roku, bo chciałbym tę banderę przekazać na ręce pana ministra Marchewki, stąd, ze Szczecina. Odpowiada za gospodarkę morską. Minister Klimczak pozwolił nam na ten gest. I panie ministrze, w pana ręce tę świętość. Dla Szczecina, dla Kongresu Armatorski przekazuje.